Studnia. Studnia. Studnia.
W Radiu Lublin, 18 minut po godzinie 23. A teraz już moi goście, Emilia Siuda i Paweł Romański z Samorządu Studentów UMCS. Cześć, witam serdecznie.
Cześć, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wspaniałą mamy okazję, żeby się spotkać, a spotykaliśmy się w ostatnim roku naprawdę bardzo często po to, żeby mówić o akcji pomocy dla Kuby Bielaka, chorego na mukowiscydozę. Trzeba było wtedy uzbierać 500 000 i to się wydawała góra nie do zdobycia, a się okazało, że jednak wszyscy ją zdobyliście.
Student potrafi, podobno.
Wiara czyni cuda i no, udało nam się. A jak to się robi? Nie wiem, jak to się robi.
To było dużo pracy, dużo osób i masa pomysłów. Co chwilę nowa burza mózgów i nowe koncepcje. I naprawdę to jest chyba to jest to dużo pracy, która była włożona, której nie jesteśmy w stanie w żaden sposób wycenić i wyliczyć. To była armia wolontariuszy, która działała przy tych projektach wszystkich. Dużo dobrych duchów, które tam wspomagały. No i chyba osoba Kuby, bo dlatego, że to jest właśnie on, że jest taką, a nie inną osobą, dlatego ludzie chcieli im pomagać. Żeby z wszystkim się wyrobić, zdążyć na czas i uzbierać potrzebną kwotę, to musimy zbierać około 1700 zł dziennie.
O proszę bardzo.
Prosty rachunek, tak, średnia krajowa jest nieco wyższa, ale to była ta kwota. Nasz rekord zbiórki to było 30 zł na sekundę, którą przeprowadziliśmy w domu studenckim Helios. W ciągu 45 minut 1300 zł chyba uzbieraliśmy.
To w to mi się nie chce uwierzyć, naprawdę, akademik, że tam będzie tak hojnie.
Grupa osób, 6 czy 8, które chodziły po piętrach z puszkami od pokoju do pokoju, w ciągu 45 minut ustaliła rekord, czyli te 30 zł na sekundę wpadało do puszki.
Co robiliście, żeby uzbierać te pieniądze?
To była tak zwana metoda małych kroczków, czyli dreptaliśmy w miejscu praktycznie, robiliśmy małe rzeczy i do przodu, ale tego często nie było widać, bo to były duże ruchy, duże kampanie, na przykład plakaty, ulotki, czy tam kampanie medialne.
Nie no, dreptaliście tak do przodu jednak, nie w miejscu.
No i przynosiło to jakiś efekt na poziomie kilkuset złotych, 1000 złotych. I tak po kolei, powolutku, powolutku te efekty były coraz lepsze. Wręcz pierwsze 3 miesiące akcji się skończyły bardzo dobrze i potem był znowu zastój. No i teraz przed 1% podatku, czyli cała kampania odnośnie 1%, którą w gruncie rzeczy robił Kuba, przyniosła fantastyczny efekt, bo pozwoliła sfinansować do końca tą akcję.
Taką sztandarową akcją, o której wyszliśmy, była akcja Życie dla Kuby, Dycha dla Kuby. Akcja, która miała uświadomić tak naprawdę, jak niewiele i jak wiele to 10 zł, co możemy za to 10 zł kupić lub możemy wpłacić te 10 zł dla Kuby i w ten sposób możemy zdecydowanie szybciej taką sumę dużą uzbierać. I od tego zaczynaliśmy, następnie były inne projekty, jechaliśmy do Wiednia tandemem, robiliśmy, może nie my robiliśmy, ale zrobiła to Fundacja Absolwentów, był to Moto Weekend dla Kuby, duży projekt i tak naprawdę masa różnych innych projektów, również nie tylko przez nas robiona, ale były to osoby, które po prostu same się do nas zgłaszały oferowały swoją pomoc, na przykład organizatorzy koncertu Cesarii Ewory, którzy zgłosili się do nas, oferując nam część biletów, którą mogą przekazać na rzecz Kuby. Z całej Polski naprawdę byli to przeróżni ludzie z przeróżnych środowisk. Z takich ciekawostek byli to na przykład Klub Anonimowych Alkoholików z Helu, tak?
Tak, byli jacyś płetwonurkowie, byli żołnierze ze szkoły oficerskiej, była grupa Odnowy w Duchu Świętym chyba. To są organizacje z całej Polski, które po prostu nam pisały tylko, że przekazaliśmy taką i taką kwotę. Powodzenia. To się pojawiało.
Była Polonia Wiedeńska.
Polonia Wiedeńska też nas bardzo wsparła, szczególnie w czasie wyjazdu do Wiednia, bo tam i magazyn ich napisał artykuł piękny na ten temat, a wiem, że wspierała nas rozgłośnia radiowa Politechniki Warszawskiej, jakaś gazeta studencka z Trójmiasta, także dotarliśmy do jakichś takich niszowych mediów, które też to wspierały i się angażowały. Zamość bardzo pomagał, tam jedna szkoła się włączyła.
Świdnik również, halowy turniej piłki nożnej. Naprawdę była to masa projektów i masa osób również indywidualnych, które nas wsparły podczas tej akcji. Nie wiem, na przykład ksiądz Józef
Józef Zelinka.
z Czech, który przynocował nas po prostu, gdy jechaliśmy do Wiednia, bezpłatnie i dzięki takim osobom też to wszystko się udało.
Poczęstował jeszcze.